Jesteśmy po ostatnim meczu sezonu, za nami ciężkie tygodnie. Czy mógłby trener opowiedzieć o, o pracy wykonanej przez te trzy tygodnie?
Yy, tak, yy, ciężka praca, yy, dużo, dużo, dużo tych jednostek treningowych, mimo tego, że gdzieś tam się trafił mecz w środę, to cały czas pracowaliśmy, jak gdyby nie skupialiśmy się stricte na, na meczach ligowych, które, które nam zostały do rozegrania, tylko na tym, żeby pewną pracę objętościową wykonać i z tego jesteśmy mega zadowoleni. Także jeszcze raz yy, powtórzę się, bo już to mówiłem, duży szacunek do zespołu, bo, bo rzeczywiście włożyli w te ostatnie trzy tygodnie, które, które miałem przyjemność być serducho. I, i myślę, <laughs> a nawet jestem tego pewien, że to zaprocentuje już od drugiego lipca, kiedy, kiedy wznowimy przygotowania do nowego sezonu.
Dzisiaj remis dwa dwa z Unią, wygrywaliśmy dwa zero, ale straciliśmy bardzo szybko dwie bramki. Czy mógłby trener skomentować przebieg tego spotkania?
Mm, tak, jak najbardziej. No, gdzieś tam, gdzieś tam pogoda, <laughs> pogoda może niepopularnie, pogoda nie dopisywała, natomiast rzeczywiście e, zaczynając e, rozmowę o tym meczu, trzeba powiedzieć, że był to mecz wyjątkowy, bo, bo pożegnanie, tak, Grześka Wojdygi, wieloletniego kapitana, mi osobiście miło jest, że, e, że mogłem w tym uczestniczyć, bo taka powiedzmy wiekopomna chwila, jeżeli chodzi o nasz klub i, i to myślę, że też rzutowało na wydarzenia w pierwszej połowie, tak, bo, bo często, często w takich dniach gdzieś ta koncentracja ucieka i, i, i rzeczywiście z tych mm, czterech meczy, które miałem przyjemność prowadzić, rzeczywiście ten chyba, chyba wypadł nam najsłabiej. Też wydaje mi się, że to zmęczenie się dzisiaj nałożyło. Natomiast de facto no, dwubramkowa przewaga, sytuacja na trzy zero, jedna druga. No i, i karny, no cóż tu komentować, tak? Jeden przegrany pojedynek yy, i, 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 i rzut i faul. I druga ręka, no nie wiem, chciałbym zobaczyć na powtórkach. Yy, wydaje mi się, że taka ręka, jak to mówią teraz, nastrzelona. Z tego co obserwuję teraz Mistrzostwa Europy, to takich rąk się nie, rąk się nie gwiżdże. No ale sędzia, sędzia zdecydował inaczej. Szkoda, że się nie udało odrobić, bo, bo były sytuacje, Skierniewice też miały sytuacje, także, także remis, summa summarum, moim zdaniem z przebiegu spotkania sprawiedliwy.